Przydał się szwagier.
To je zōmek.
Hej.
Do zōmku podyńdziemy cichuśko, cichuśko przez jałowiec.
Aha.
Potem przeskoczymy maluśki murecek, bo furtecka jest zamknięta na kłódeckę. Potem przejdziemy przez ôgrōdecek do chlewicka.
Aha.
Przejdziemy chlewicek, a za chlewickiem stoi drabinka.
Hej.
Co to ją tam ôstawiał ôgrodnik. A potym po tyj drabince wliziemy na wiynksy murecek. I tym mureckiem cichuśko, cichuśko dōńdziemy do schodkōw. Tymi schodeckami cichuśko zejdziemy na dziedziniec.
Hej.
Potem wartko, ale cichuśko, cichuśko przeskoczymy dziedziniec i już jesteśmy przy zamkowej ścianie.
Hej.
A tam, na tej ścianie, jest ôkno. Bez krat.
Hej!
Będzie wysoko na jakichś 20 chłopa.
Jak to? 20 chłopa? No to nie wliziemy.
Ano, nie wliziemy.
Oż ty!